Ja siemano, jestem Marcia, to jest drugi odcinek z Brawl Stars i bardzo was, bardzo, bardzo, bardzo was przepraszam, że miałem przerwę od YouTube'a taką dosyć długą. No, ale po prostu musiałem poprawiać oceny, żeby mieć dobrą średnią na koniec roku i ogólnie wyszło. No, w sumie fajnie, bo mogę później Colta ulepszyć. Dobra, wczoraj, nie wczoraj, tylko chyba jakiś tam miesiąc temu na dalszym odcinku dropnąłem Nitę. No i gramy sobie w Brawl Stars na tablecie. XDDD. O, Nita, fajnie. O, ta mapa jest fajna. Polecam na niej grać Nitą. Okay. Kurde, przepraszam, włączę tylko dźwięki. Ale to wyczułam.
Hello.
O! Basia jest koło mnie XD. Znaczy Basia nie gra w Brawl Stars.
No, gram tutaj w...
W Robloxa se gra. Bo mieliśmy nagrać odcinek. Oha, zabiła mnie. Mieliśmy nagrać odcinek, gdzie gramy w Robloxa, ale po prostu wszystko mi się lagowało i mówię, że nie, no nie, nie nagrywamy tego. I napiszcie w komentarzu, czy chcecie, żebym wydał pieniążki na gemę.
Co się właśnie stanęło?
Nie no, żartuję. Może se... No powiedzcie po prostu, czy ma być opening. Bo pieniążków to wydawać nie umiem na grę na razie. Na razie. O kurde. Aha, bo ja na telefonie mam na takim powerze Nitę, że no po prostu no, że bije 999 bez power cube'ów. Dobra, uleczymy się.
Chyba taki spoko.
O, Colt, Colt. O, on ma 7! A, to nie zauważyłem. Pogramy sobie teraz z kimś innym. Dobra. Lecimy z Coltem. Na co teraz zbieram? Niedługo ból. No, jeszcze 1000. 140 ileś tam pucharków albo 130, nie wiem, nie pamiętam.
Okej, to będzie ładne.
W co grasz, Basia?
Roblox i robię sobie chatę.
Map City?
Mhm.
Widzicie? Ona no life.
I widziałem, że pisaliście pod komentarzami, że Basia to moja dziewczyna. Nie, Basia to nie jest moja dziewczyna, po prostu przyjaciółka, którą się znamy po prostu od urodzenia, bo chodzimy do przedszkola, chodziliśmy do przedszkola razem, mieszkamy praktycznie koło siebie, no i tyle.
Co się stało?
Okej. Basia, podaj mi numerek od 1 do 4.
Czy...
3. Dobra, gramy nitą.
No kurde!
Co?
Coś mi się tu stanęło.
Stanęło ci się coś?
Tak stanęło mi się. Kurczę, ta toaleta jest trochę mała, ale...
El Primo. I napiszcie w komentarzu, czy ma być, czy będzie, czy ma być, ja pierniczę, jakaś piosenka, znaczy no rap, albo jaka piosenka, znaczy no rapować nie umiem. No jakaś piosenka na przykład z Brawl Stars.
Marcin, pamiętasz nasze rapy?
Co?
Jeśli ty rapować nie umiesz, jak ty słyszałeś nasze rapy. Jeżeli będzie...
Pod tym filmem 20 komentarzy z napisem, kurde, nie wiem.
Nie, ja mam pomysł.
Napiszcie w komentarzach hashtag małpa. Tak, hashtag małpa. Znaczy, no wiecie, hashtag małpa, nie że znak, tylko małpa.
Nie, napiszcie Marcin, ty to wtedy Marcin wam przypnie serduszko.
No a jak napiszecie hashtag małpa, to też wam przypnę serduszko i pojawicie się w następnym odcinku,
I pozdrawiam. I Marcin, tych, to najszybciej, trzy osoby, które najszybciej napiszą to
które będą pierwsze, które tak, zostaną wyświetlone na odcinku, może, albo po prostu, no, pozdrowione.
zostaną pozdrowione. Nie. Pozdrowione.
A kto napisze hashtag, jak to się nazywa, małpa, to no po prostu będzie, no będzie po prostu na odcinku jego, ten komentarz i jego nick, nie? I żeby się cieszył, że jest na liście XD. Dobra, Rosa, czy tam Rosa, nie wiem. Ja pierniczę! Misiek zabiją. Hu, zabił ją! XD.
Jezus Maria, kobieto, co ty ze sobą robisz?
O nie, ale to było złe.
Wyjdź.
Teraz wam pokażę i jeszcze napiszcie w komentarzu, wiem, że od was dużo wymagam, przepraszam, ale napiszcie w komentarzu, jaką grę mam nagrać. Z tych gier po prostu. Oprócz KineMaster, bo to jest stronka, przez którą montuję filmy. No, Bowmaster Rider, Ballshotter, Brawl Stars, Helix Jump, Missing RPG, Paperio, Hill Climb, Racing, Stickman Legends, House Pine, Ski Jump, Roblox. No i to z Discorda nie, bo to wiadomo co jest. Driving, czy jak to się tam wymawia, z Minecrafta czy Graphic Rider, nie? No i no dołączamy do tego, takie szybkie info.
O, 200 tak. O, fajnie. Jak po tym odcinkiem będzie... Nie! Na 75 tych subów będzie special. A jeszcze nie powiem wam jaki, Basia wie jaki special, ale nie powiemy. No, zobaczycie po prostu.
Będzie niespodzianka.
No, musicie... Dobra, musicie po prostu zostawiać suby. No, Basia, podaj mi numerek od 1 do 4.
2.
O, fajnie. Szczelka. Dobra, tak 15-20 minut odcinek, Basia?
Może? Ja zobacz, jakie mam duży stół, nie, a jedno krzesło.
Ale Bambik to był. Widzieliście to? Okej, dobra. Na 3, a na 4.
Ej, teraz tak się sklepą, że...
No, ej, dobra, będzie małe cięcie. Dobra, po cięciu mamy wina. Mamy 8 power cube'ów. I mamy na dodatek ulta. Dobra. Tu dam jakąś muzykę, taką ściszę, bo czytałam po ostatnim filmiku z Brawl Stars, że było za głośna muzyka i nie było mnie słychać. Ale po prostu jeszcze nie umiem zrobić tak, że muzyka będzie i po jakimś czasie ściszy się. Aha, ból. Aha, ale to zmarnowałem, o nie. Ej, zabić Basia postać, czy... Co no? Co? Aha, okej, nie będę wnikał. Dobra, 15-minutowy filmik to będzie taki ten. Dobra, zagramy teraz sobie, o, mamy chesta chyba. Nie, nigdy, znaczy nie. No, mamy chesta. Basia, otwórz chesta. Klik. O, dobra, punkty mocy do... O, fajnie. Mogę sobie Colta ulepszyć. Niedługo na nim Star Power. Co? Dobra. Ile puszek? Potrzebuję... No, halo. 150. 119. To pogramy sobie jeszcze na tym. Kolcikiem. Dobra. Gramy z Polką, bo Maja się nazywa. Basia. Siema byku, dobra, ciebie tu nie ma. Dobra, Nita tu będzie porobiona. Dobra, mam ulta.
Ja pierniczę, jak mnie zrobił. Jak mnie porobił. Dobra, lecimy. Serio ta nie gra? Dobra, nie, ja się wkurzyłem. Pa, pa co się dzieje, pa. Pa wariacie, pa to. Co?
Okej, moja chata zrobiona i teraz wejdę i zobaczę jeszcze raz.
Okej.
Pamiętajcie, piszcie Marci. Ty. Lecimy chatę. Ej, wejdę do jednej z chat.
Okej.
Zobaczę, jakie mają tam bogactwa.
No i co cieniasie? Dobra, lecimy. Dobra, mamy ulta. Ale to zwaliłem, ja pierniczę. Dobra, będzie małe cięcie. Dobra, jesteśmy po cięciu. Musiałem zrobić cięcie, bo się stało coś. Jak chcecie się dowiedzieć, co się stało, to zostawiajcie łapy w górę. Uciekaj ktoś. O, uciekaj Barley. Dobra, koniec rozgrywki, win. Teraz wam pokażę moje konto ogólne. No konto na telefonie, gdzie mam 3000 puszek. I ta, no dobra, społeczność, klub. Szukaj klubów. Bardzo zapraszam do tego klanu, jak ktoś ma. Nie ten, nie ten. 30 tysięcy albo 3... Chyba, nie, to nie ten. Kurde, no nie wiem, kurde, gdzie on jest? Halo. To jest chyba ten, nie.
Dobra, idę się z tym.
Chyba ten. Nie, no ej, chwila. To będzie małe cięcie, aż pokażę. Okej, jesteśmy po cięciu. No i to jest ten właśnie klan. 16 829 tysięcy puszek. No, teraz ja do niego dołączę. No, to coś tam dało. To jestem właśnie ja, mam 24 brawlerów. Znaczy no, na niskich rangach, ale mam 97 winów na solo, 300, 200 na 3 na 3 i 44 na dół. Dobra. No i no. Tu jest mój kolega, 4000 puszek, a ma mniej brawlerów niż ja. No. O, marshmallow. Znaczy, no wiem, że to nie jest ten.
Jezus Maria, czemu ona ma tu tyle kanap? Czy tam on, czy tam... Dobra.
Dobra, zagramy sobie jeszcze jeden zbiór klejnotów.
Okej, jak słuchaj takie dmuchanie, to przepraszam, ale to jest wiatrak właśnie. Włączyłem teraz, bo jest mega gorąco. Jest chyba 38, nie no, 38 stopni nie.
24 powinno być. Ale jest więcej na pewno.
No ale w domu pewnie jest więcej.
No. U mnie w domu ostatnio było 36 stopni.
No a u mnie w samochodzie 40.
Co to? Ale ładne. A już Marcin kiedyś w takiej wieży?
Ale gdzie?
W Robloxie.
Nie.
I jestem w niej. Jezus Maria. To jest jakaś restauracja. O mój Boże.
Jezu, ale nas robią.
Ja gdzie jest?
Ale nas robią.
Pytam się, gdzie jest kuchnia. Chcę coś zeżreć. Patrz, chodź do góry, Marcin.
Jak on miał dwa razy ulta?
Marcin, dobra, najpierw przejdę tutaj.
Dobra, ja mam ulta, nie? Teraz jak ich porobię, nie? To nie powstaną w życiu, w życiu, nie! Na rosę!
Ha, kuchnia.
Na rosę, na rosę, na rosę.
To łazienka. Wierzę, to łazienka.
Ale głupia baba!
Prysznic.
Ale co to było w ogóle?
Marcin, patrz jaki prysznic.
O nie. No, zarąbiste. Kurde, no i znowu zbierają. Ty zły człowiecze.
Patrz, idę schodami do góry.
Dobra.
Ile schodów?
Skończyliśmy rozgrywkę, więc na razie no wyszliśmy chyba na plus z tych wszystkich wygranych meczy. No, więc napiszcie w komentarzu, wiecie co. I więc ja się z wami... <laughs> Więc ja się z wami żegnam.
Marcin, ty!
Na rapa. Cześć!